Stylistka paznokci kontra TikToki Szymona Myszki. Zaczynamy.
Nie no, kwadraty to je opór, zrobiłeś takie podlinijki instagramowe. Ale wiesz co? E, ja się boję, że ja komuś oczy wydubię tymi rogami. Mógłbyś mi takie podpiłować i tak zaokrąglić, wiesz, bo
Ja się boję, że komuś oczy wydubię tymi rogami. To jest święta prawda. Nie, nie znoszę tych rogów z kwadratów. Nie znoszę. To jeszcze, jeszcze ścierpię balerinę, bo ten czubek jest trochę, wiecie, w sensie krzywa C na czubku jest mniejsza, to jeszcze się jakoś tak w miarę człowiek umie przeżyć. Ale ja się czuję tą klientką, nie? Tylko nie mam w ustach tego czegoś.
naprawdę mam obawę. Zobacz jak u, u i już przecięcie będzie. A dostałaś kiedyś gołą dupą po ryju? Poszłam stąd. Już.
Ej, widzieliście tego TikToka już? To jest, to jest zajebiste, nie? A dostałeś kiedyś gołą dupą po ryju? Edyta, dwukropek. Boję się, że czubkami kwadratów wydubię oczy. Też Edyta, dwukropek. Velociraptory, <laughs> znane jako łyżki do oczu. Jezus Maria, to jest racja. To jest racja. Tutaj mam na live'ie... Znaczy tak, nagrywam TikToki Szymona Myszki, prowadzę live'a ze wspierającymi. Dobra, racja. I mi tu podpowiadają Velociraptory. Ja się tak podrapałam. Mam bliznę do dzisiaj. <gasps> Dziurę tu mam, nie? Tak się, po, tak se, już nawet nie podrapałam, tylko po prostu jakoś tak i dziura od razu, nie? No dobra, zwracam honor. To był Szymon Myszka i zaokrąglone kwadraty, ale oglądaj dalej po więcej śmiesznych, salonowych sytuacji zebranych przez Szymona. Boże, takie odcinki to ja sobie mogę nagrywać, nie? Tak to ja chcę.
Kochany, przyniosłam ci coś, wiesz, bo ostatnio na Allegro kupiłam takie e, wykałaczki do zrazów i ja ci powiem, e, że one są
Wykołaczki do zrazu.
strasznie chujowe. Widziałam, że ty takich podobnych tutaj do odpychania skórek używasz i tych takich innych e, e, ceregeli. Powiem ci szczerze, do zrazów masakra, no może ci się przydadzą. We, we, weź zobacz, zobacz.
Takie wiecie, przyjdzie ci klientka, nawet jakby były super, nie? Dobrej jakości, co z tego, jak są wszystkie obmacane i nie wiesz, co ona z tym robiła, no to co z tym zrobisz, no. Na tipsy, tipsy se możesz bość. Jak ona zrazów nie będzie bodła, no to ty se w tipsy na to możesz bość.
E, zobacz, jak to się prezentuje, może ci się przydadzą. Zobacz. Ja pierdolę.
To jest, to jest mój styl poczucia humoru. Jak ktoś z was nie lubi tego stylu poczucia humoru, to se omińcie ten odcinek, ale Edyta się tu bardzo dobrze bawi. I to jest mój kanał, i ja se tu nagrywam i ty mi nie będziesz gadać, co ja, co ja se mam nagrywać, a co ja se mam nie nagrywać. Moja kiedyś przyniosła pędzle do makijażu używane, bo jej są niepotrzebne już. A widzisz, że ja, ja używam do, odpy do odpylania podobnych. O Boże, o Boże. To źle, że ona widzi, że takich używa klient, y, stylistka do odpylania. Gdy jednocześnie masz założony czepek jednorazowy, w tle leci frezarka i pochłaniacz, a klientka coś do ciebie mówi. A zależy jaki pochłaniacz? Chyba że na maksie. A, czepek. Okej. To jest w bardzo zabawny sposób pokazane to, że serio klientka jak coś mówi, a jeszcze mruczy, a jak jeszcze mówi w języku, którego ty się dopiero uczysz, to już w ogóle. To naprawdę nie słychać, nie? I możesz przekręcić jakieś słowo, możesz nie zrozumieć, albo się źle zrozumieć. No i Szymon również bawi i uczy.
Nie. Boże święty, jakie ploty, nie, nie wierzę. Nie.
<clears throat>
Boże święty, jakie ploty, nie, nie wierzę.
No, pasuje. Pasuje. Chociaż ostatnio takie TikToki latają, że to na pewno widzieliście. Dobra, dużo z was musiało to widzieć. Jak, jak wam się paznokciowe TikToki wyświetlają, że po prostu klientka telepatycznie czuje, kiedy już tylko... Nie klientka, stylistka telepatycznie czuje, że klientka coś tam podgryza, rzuca tym pilnikiem i on la, leci tysiące kilometrów, nie? No dobra, tysiące przesadzam. Ileś tam i pff, dostaje klientka, nie? To jest też super. Co? Zosia napisała, mi kiedyś stylistka dała rabat dziesięć procent, bo całą wizytę się nie odzywała. <laughs> Poza dzień dobry, poproszę i dziękuję. Poważnie? Kisnę z tego? No, to tak z dziesięć piętnaście minut można zaoszczędzić, serio, jak się nie gada. Zosia, klientka idealna. Najlepsza jest klientka taka, że na przykład zadasz pytanie i ona sobie tam opowiada, nie? Na przykład, o, była pani ostatnio na wakacjach, jak było, nie? Ona se tam drzwisto, godo, a ty se tam jedziesz, nie? Takie też są fajne klientki.
Taki malutki instruktaż, jak podnosić pieniądze z podłogi, z tablatu, jak się ma właśnie długie krale, takie, o, takie a. Podnieście pieniądze mężczyznom.
Pewnie zapytasz, w jaki sposób. No, po prostu mówisz.
No, w jaki?
E, czy mógłby pan mi to podnieść? E, czy nie widzi pan, że mam kłopot? E, prośbuję o pomoc.
<laughs> Prośbuję.
E, ja ciebie. W ten sposób. A może to jest właśnie twoja Tinder niespodzianka? Może mieliście mecza na Tinderze? Nie wiadomo. Drugi sposób to już jest na chama.
You never know.
E, czyli jak? Kasjerka daje nam pieniążki na taką podkładeczkę. Taka wiecie, są takie podkładeczki mm, na dzięgi. E, no to co? E, otwieramy torebeczkę, wsypujemy, a przy okazji jak się nam podstawka podoba, możemy ją zdolić. Będzie papierosałka na balkon. Trzecim sposobem, e, jaki jest, e, i nikt nie wymyślił, nigdy, nikt nigdy nie powiedział, to jest płatność kartą, prawda?
Albo zegarkiem, w kar- kartą zegarku.
No, e, kto, kto teraz używa gotówki? No mało odsetek osób. No ja na przykład używam gotówki, no ale ja na przykład nie noszę kralów, tak? No, więc y, karta, moje drogie panie.
Dobra. Ja już, ja już, żeby uniknąć niepotrzebnych walek z podnoszeniem drobniaków, chociaż nie mam jakiegoś problemu, ale wiecie, zawsze jest ten stres, że wszyscy na ciebie patrzą, a, a nuż coś ci nie pójdzie, to płacę po prostu kartą. A tak naprawdę dlatego, że jest wygodniej, szybciej. I kasjerka nie musi wydawać, zanim ona to policzy, powyciąga do mi. O Boże, kochany. Kiedy stylistka mówi do lampy, a to jest coś...
Do lampy <laughs> już wkładam.
I to zalewa się, ona normalnie...
Kurwa! Już poglądać nie można.
Po! Oglądaj se, ale po!
Od razu do bitki. Ale ładne ci wyszły, ładne.
Potem sobie oglądajcie, jak już to wyciągniecie do lampy. Nie jak wkładacie, ale jak wyciągniecie. Ja bym się nie zdziwiła, jakby to była sytuacja z życia wzięta. Wiecie, ko- kolor malujesz do skórek, ta, ten fałd proksymalny wraca. To musisz szybko do lampy, żeby to utwardzić. A ta się zagląda na te pazy.
No to prawą rączkę mamy cacy, cacy, bum na glacy, czas na lewą.
W sensie na odwrót. Czas na teraz na prawą.
Ach.
Chyba że on jest leworęczny.
No to prawą rączkę mamy cacy, cacy, bum na glacy, czas na lewą. Ach.
Je... Poczekaj, jeszcze tydzień, wytrzymo, wytrzymo jeszcze tydzień. Dlatego zrobiłam challenge co tydzień nowe pazy, żeby się przymusić do trenowania lewej ręki, bo to jest ciężkie, nie? Ale już jest w miarę przyzwoicie. Nie ma już takiego dramatu u mnie, jak na początku, ale też nie jest dobrze.
Oryginalne pomysły na wymówki dla waszych stylistek paznokci. No i gdzie masz dwa paznokcie, co?
Uwierz mi, miałam.
<laughs>
Dzisiaj rano się budzę, wszystkie paznokcie są, jest naprawdę e, fantastycznie.
Nie ma.
I słuchaj, e, idę na przystanek, żeby do ciebie tu przyjechać, nie? E, I tak sobie trzymam ręce wzdłuż ciała, nie? A co? E, mówię, e, baczność stać, e, autobus jedzie, prawda? E, I tak, e, tak trzymam sobie je wzdłuż ciała i, i tak nagle, wiesz, czuję taki ucisk na paznokciach, nie? I tak patrzę, nie? O co chodzi teraz, nie?
Pies mi odgryzł.
Patrzę na rękę i ty czaisz, że jakiś mężczyzna e, kuca k, o, o, ku mnie e, i zaczyna obgryzać mi paznokcie i dlatego teraz dwóch nie mam. Dzisiaj rano to się stało. Ta, taka tragedia. Takie oszołomy chodzą po Gdańsku. Szymon, naprawdę, możesz mi nie uwierzyć, ale moje spóźnienie nie wynika z mojej winy. Naprawdę dostąpiłam wielkiego cudu. E, zobaczyłem Matkę Boską w drzewie. Naprawdę. E, I, i jakaś taka cie, ciepło na sercu mnie naszło. Musiałam, musiałam, no musiałam, musiałam przystać troszeczkę przy tym drzewie i, i, i może podumać, pomyśleć nad sensem swojego życia i, i, i nad y, swoim postępowaniem. Dlatego no, e, to nie jest moja wina, że e, mnie nie było przez półtora godziny.
Półtora!
Prawda. Ja wiem, że ja byłam u ciebie sześć tygodni temu i odrost jest e, w kilometrowy, e, ale mam doskonałe usprawiedliwienie na to, ponieważ e, dostałam wezwanie e, od właśnie takiego e, księcia z Arabii Saudyjskiej. E, no i po prostu e, no musiałam jechać do niego na obiad i on się we mnie zakochał, słuchaj. On się we mnie zakochał i, i powiedział, czy nie zostanę jeszcze e, dwóch i pół tygodnia, nie? E, bo no, chciał ze mną spędzić czas, rozumiesz? Wiesz, e, jakby ciebie e, książę Arabii Saudyjskiej zaprosił, pewnie, pewnie, pewnie byś mi odmówił. No prawda? Byś mi odmówił. No ja musiałam odmówić tobie, no wiadomo, tak? E, książę Arabii Saudyjskiej zaprasza mnie, taką szarą myszkę, do siebie na obiad, na dwa i pół tygodnia. No to możesz wiedzieć sam, nie? Mhm.
Ale ciekawe, czy to serio? Nie, nie, znaczy w sensie, czy on to usłyszał od klientek, to jest go... Albo to tak podkolorował. Mógł to tylko podkolorować, co nie? <laughs> Ale bym się też nie zdziwiła.
Niuniek.
Niuniek.
Dzisiaj robimy sam kolor bazy, bez niczego, nago, jak producent stworzył. Ty, no ale weź mi pozwól chociaż jakiegoś stempla zrobić albo jaką naklejkę nakleić. Proszę.
Dobre to było, nie? Czy tak człowiek się chce wyżyć, nie? Artystycznie. I przynajmniej z tym... Nie, nie było końcowe, końcówki pokazanej, czy się zgodziła, czy nie. Co do długości paznokci. Zmiana zdania. O nie, najgorzej. Najgorzej, nie? Ty już wszystko opiłujesz, a jak zmieni długość, no to zaś musisz, powiedzmy milimetr nawet, to już ten wolny brzeg zaś to ścieniać. Jezus. Pyłka trupiła.
A ty co tak patrzysz na te paznokcie jak srający kot na pustynię? Co ci się w nich nie podoba? No bo chyba będzie trochę za krótko. <laughs>
Dobry żart.
Piznę. Piznę sobie w głowę, że cię tu przyjąłem. Ósmy paznokieć ci odpierdolę i ty sobie, jak już nie masz ośmiu paznokci, przypominasz, że jednak za krótko będzie? Czy ci kur... opuścił, czy jak? Nie. Albo ty idziesz do domu, albo ja.
<laughs> Mógł wstać i iść do domu, nie? No, to jest dużo roboty. Jak powiecie od razu krócej, to jest naprawdę, a jak przy ósmym paznokciu skracać. Wiecie, to, to nie jest tak po prostu skrócić. Ty musisz wszystko... Ugh! Za dużo roboty. Ja bym powiedziała, przyzwyczaisz się. Pochodź dwa dni, będzie ci w tym źle, to ci skrócę. I one nigdy nie wracały. Przyzwyczajały się, nie?
Dzień dobry. Jestem stylistką z przyszłości. Przyszłam zrobić sobie końcówki moich palców. Chodzi ci o paznokcie, tak? Chyba ty. W dwa tysiące pięćset czterdziestym trzecim nikt tak nie mówi. Proszę, zrób mi końcówki. Jak wolisz. E, możesz włożyć do lampy. A gdzie masz incelerator paznokci? To jest to, co wy używacie w swoich czasach? Żałosne. Chłe, chłe. Chłe, chłe.
W dwa tysiące pięćset to będą maszyny robić. Paznokcie raczej.
W moich czasach paznokcie utwardza się tak. I już.
<laughs>
E, kochana, to ty se jedź do swoich czasów, ja se pojadę do swoich czasów, bo za moich czasów to był czas, a za waszych czasów to chuj to jest.
No, okej. Spoko. Nie był zły ten TikTok.
Mam do ciebie pytanie. Czy możemy nie podpiłowywać paznokci od spodu?
Jak to nie? Powiedziała, tam są drzwi. Ja bym powiedziała, tam są drzwi. Nie, od spodu nie podpiłować. Dobra, jakby było przedłużanie, to nie. To by nie trzeba było od spodu. Na szablonie, albo na tipsie. Ale wszystkie korekty możliwe. No dobra, oprócz odświeżenia, ale uzupełnienie podpiłowujesz. Od nowa podpiłowujesz. Yy, rekonstrukcje jakieś, czasem trzeba. Wszystkie korekty, a zazwyczaj większość usług to korekty. Nie podpiłowujesz. Albo żel na naturalnym paznokciu. Of course, że podpiłowujesz, nie? Ten brud i wszystko i w ogóle uh, uh, uh.
Jestem bardzo do nich przywiązana. Co ty p***isz? No wiesz, ja takie długo hodowałam. Słuchaj, one idą tak w dół, że założę się, że to one były główną przyczyną zatonięcia Titanica. Pociągnęły je na dno. E, i, I przestań takie insynuacje tutaj wytwarzać, bo, bo sam cię przywiążę. Do drzewa.
Zwłaszcza jak paznokcie rosną w dół i nie podpiłować tego od spodu. O! Jak nie chcesz, żeby ci stylistka paznokci albo stylista podpiłował paznokcie od spodu, to jedź do Ameryki, tam tego nie robią.
Hej! <laughs> No hej!
Ja. Jep. Jep. Ja, tak jest. Niestety. Dlatego się zawsze je zapisywało na koniec.
Że mówisz, że za dużo. Ja zaraz cię wyciszę i przyjdziesz jeszcze raz i będziesz mnie przepraszać. Sorry, stop. Ja robię, ile ja będę chciała, rozumiesz?
Ej.
Nie mówcie mi czegoś, co ja mam robić, bo to jest też chamskie i
To i trochę prawdy w tym jest i nie, bo jak na przykład robisz coś poprawnie, a ktoś ci mówi, że, że nie, to to by miało, to by było okej, nie? Ale jak ktoś serio, na, bo są takie live'y, gdzie walą tego żelu, albo jest, co się dzieje, nie? Na tych live'ach i napiszesz, ej, ale, a może byś to tak zrobiła i tak, widziałam, że tak ktoś zrobił i było szybciej, łatwiej. I wtedy ta odpowiedź jest, wiecie, no, nie, nie do końca adekwatna. Ale jak serio przyjdzie jakiś widz, który totalnie się nie zna, albo tylko tak minimalnie na stylizacji paznokci, coś wam zacznie gadać, że wy źle robicie, no to okej, to okej.
Zawsze robimy to samo. Może dzisiaj zaszalejemy, może zrobimy jakiś kolorek, nie wiem, może czerwony. I to jest myśl! O Boże, idzie. Tylko tam nie patrz, bo ci pisnę. Ale że co?
Beż.
Bonjour, mademoiselle. Un, deux, trois, oui, ça va?
Jeba czerwony. Frencha robimy.
No, no niestety. French, to jak nie wiesz, co chcieć, żaden kolor do ciebie nie przemawia, to kurde zawsze kończysz z jakimś Frenchem, nie? Na przykład, albo Princess Nails. Daj znać w komentarzu, czy ty też lubisz oglądać TikToki Szymona Myszki. To takie odcinki TikToków to ja lubię nagrywać.